Cześć, witajcie w czwartym odcinku z cywilizacji z gry Polską. No i sobie wejdziemy tutaj na panel religijny, tutaj chociażby mamy za postępy. Tutaj już Aztekowie trochę wierzą w katolicyzm, o ile można to powiedzieć. Tutaj Norwegia jeszcze nie bardzo ten. Małym chyba się wrócimy, mamy jeszcze dwadzieścia tur żywo-, życia swego. Maui musi się więc wracać, żeby nam tutaj zrobić jakiś zasób dodatkowy. W Krakowie się tam robią tutaj dzielnice świątynne, czyli idziemy pod religię Rosji w celu, bo już tutaj Aztekowie się już wycofują do siebie. Bruksela idzie na wschód. Zastanawiamy się, co by tu porobić. To jest skaut barbarzyński. Tutaj Rado potrzebuje obszarów i udogodnień, a że udogodnień. Hmm. Tutaj zaś, no nie wiem, te kadzidło na razie za bardzo nie chce mi się kupywać. Tu zaś sól, tu zaś będą konie, Egipt się powiększa, o nowe miasto. Hmm. By tutaj budowniczych też trochę porobić, bo jednak mamy trochę rzeczy. Tam konie na północy. Trochę trzeba tego porobić coś. Norwe- Norwegia też się z Egiptem nie lubi. O proszę, pewnie dlatego to się pewnie poszło o morskie. Dobra, zobaczymy sobie na razie. Na razie skaut aztecki jest ten, tutaj ktoś splądrował, plądrował farmę u Norwega. I na razie tak to się właśnie tutaj tej cywilizacji robi. Tutaj poczekają, aż wejdzie sól, bo sól jest zasobem y, luksusowym, więc z tego jak nie mam, pewnie tutaj będzie dodatkowa wiara. Tam ktoś stworzył Etemenaki, zaś Etemenaki to jest cud, który jest ten, jak sobie pobierzecie cywilizację portugalską, po pierwsze, a po drugie to jest bardziej na cywilizacje stricte bagienne. Czy też Maui, Maui tutaj można sobie zrobić zasób, Maui. I zrobię sobie srebro, u srebro to daje hajs. Okej, teraz zaś Maui jest trochę tylko taki, że po prostu broni przed barbarzyńcami. Będzie fajny. Zaś Aztekowie idą w naszą stronę. Trochę mnie to niepokoi, że Aztekowie tu idą tak do nas sobie swobodnie. Sam Maui może tutaj pilnować naszej północnej granicy.
Tam są, na północy są lasy. Lasy na północy. Tu by jakieś fajne miasto z warmińsko-mazurskiego, ponieważ to zwykle na Warmii jest dużo lasów. Trochę wiem coś o tym, bo mam... Nie. Norweg- Norwegowie zaś mówią, że jesteśmy do bani, bo mamy kiepską flotę. Niech sobie gada jakieś głupoty, kurczę. Mają tutaj inne priorytety, aniżeli jakieś tam stateczki.
Ludzie, którzy nie znajdują czasu na rekreację,
Daliśmy tutaj gry i rekreację.
znajdują znaleźć czas.
Dzielnicę rozrywkową, która się te udogodnienia zapewnia. I kolejnym tutaj będzie szkolenie wojskowe, chyba, bo tam mamy emisariusza. Mały niech idzie sobie trochę na północ. Tutaj wojowie niech tutaj się wracają, łucznicy niech stacjonują. Wojowie tutaj musieliby przez morze iść. Znaczy się trochę wycofamy może. Hmm. Dobra, tutaj sobie już... Hmm. Chyba do nas przybywa z delegacją. Rosja, Rosja nie wiem gdzie jest, ale Rosja gdzieś ze Scytią. Graniczy. Może wyślemy delegację do Ruskich, zobaczyć gdzie ruskie są. Może. O kurde, tutaj jest zaś barbarzyński łucznik. Trzeba będzie bronić granicy, chociaż bardziej ci barbarzyńcy są zainteresowani napadnięciem na Brukselę chyba.
Ludzie sądzą,
Mały niech też stacjonuje. Naukowo y, astronawigacja, obróbkę brązu. Wojskowa też daje bombę kulturową, czyli że jak będziemy sobie wojskową, to nasze granice się po prostu powiększą. Sobie, może, dobra, kupimy sobie to pole z solą. Właśnie, sól daje boosta do wiary. Fajnie. Tylko za dwie tury będzie dzielnica religijna. Mały niech też sobie stacjonuje na wypadek, gdyby Aztekowi coś odbiło. A jeszcze do ruskich z tym myślemy otwarte granice może. Hmm, chcą o nas trochę pieniążków. A dobrze tam. To grosze. Dobra, może tymi wojami zamiast tutaj koczować przy granicy norweskiej, to lepiej się tutaj wycofiemy. Azteków ma autokrację Aztekowie, czy tak samo jak my chyba.
Widać, że na razie się interesują głównie Brukselą, a nie nami. Więc tak tylko profilaktycznie się trochę wycofiemy. No i będzie już dzielnica religijna, czy też świątynna w Krakowie. Hmm. Kleopatra jest nami zainteresowana. Mam nadzieję, że tylko ma dobre intencje. Barbarzyńcy już nic dalej szturmują wojsko brukselskie. Chociaż uno momento, mam tutaj taki ten, czy jeżeli teraz sobie zrobimy pobór do wojska brukselskiego, a mają tam tego, czy dowieziemy kolejnego osadnika? Mechanika, niestety, kurczę, niestety, osadnik jest nadal brukselski. Chcieliby go najpierw gwizdnąć barbarzyńcy, po czym byśmy musieli go gwizdnąć barbarzyńcom. Maui tutaj niech sobie odpędzi tego zwiadowcę. Źródło żelaza. Żelazo jest chociażby tutaj, na farmie. Kurczę, trzeba byłoby, kurczę, na farmie żelazo i żelazo tutaj. Teraz w Krakowie budowniczego, kaplicę. Okej, zrobimy tak. Najpierw sobie idziemy w kaplicę, a później sobie zrobimy budowniczego, żeby nam tutaj pięknie nad żelazem zapracował. Kolejna będzie chyba astronawigacja, nie wiem. Możliwe, że Norweg wtedy się trochę uspokoi. Niech stoją w wojowie. Po kruchym lodzie. O, czyli Kleopatra tutaj się miastami, państwami. Teraz to kurczę coś. Z jednej strony jakby wypełniamy jej tą, jej ten cel lidera, a zaś cel ukryty. Tutaj nie spełniamy, bo cel ukryty jest, żeby zawiedzieć państwa miasta. Nie wiem, czy Egipt też chce w Brukseli jakieś wpływy mieć. O kurde! Rywalizacja z Kleopatrą będzie o wpływy do Brukseli. W Wilnie zaś Montezuma chce suzerenować Wilno, a tam Shinkit. Yy, Shinkit to zaś Ruscy chcą, chcą sobie wziąć. Hmm, Gniezno. W Gnieźnie by się przydał po pomniku może akwedukt. Zaś akwedukt daje do obszarów mieszkalnych. Ale teraz, dobra, najpierw, najpierw zobaczymy, jak tam dzielnice w Gnieźnie, gdzie by było. Tu zaś fajna świątynia plus dwa. Kampus też nie najgorszy, też tutaj plus dwa widzę kampus. Biznesowa to, biznesowa to potrzebuje rzeki, już też jest plus dwa. Kulturowa, no kultura też potrzebuje cudów, żeby mieć boosta.
Więc na razie chyba w Gnieźnie... A Gnieźnie też sobie damy świątynną. Chyba tutaj. Chyba tutaj. Chyba. Ale na razie zrobi pomnik. Niech też idą na północ, gdzieś tu, gdzieś tu jest obóz, bo kurczę, skądś tych, ci barbarzyńcy muszą iść przecież, no nie? Kolejny łucznik w Brukseli. No i za niedługo osiągnie kres swego żywota. O, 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 proszę, proszę, tutaj obóz barbarzyński odnaleziony. Hmm. Kres życia Maui za dziesięć tur i Radom potrzebuje tutaj. U, Mount Everest! I Hipolita. Hipolita zaś jest yy, tutaj stricte, stricte cywilizacją yy, też, znaczy nie, przepraszam, bohaterką stricte pod yy, zwycięstwo wojskowe, aniżeli pod religijne. By się przydała ta Himiko by się przydała, jeżeli chodzi o, gener- o zwycięstwo religijne. Tu zaś mamy w Krakowie możliwość już teraz tworzenia sobie misjonarzy za sto pięćdziesiąt punktów wiary. Sobie go kupimy i misjonarza wyślemy, wyślemy, tu się nawrócenie, wyślemy yy, chyba do Azteków pójdą. Zaś Mount Everest, to ma, ma, daje Mount Everest. Mount Everest symbolą plus do wiary. Też by trzeba było się tu gdzieś osiedlić. Plus do wiary. Kurczę, ktoś Aztek sobie na północ zakłada miasto. Ja musimy trochę działać szybciej, jeżeli chcemy więcej miast i miasteczek. Wrócił kupiec. Teraz taki, w takim razie może do Gniezna kupiec, żeby też w Gnieźnie powstał mój punkt handlowy. No zaś do Azteka niech idzie głosić dobrą nowinę. Maui niech się rozprawi z tymi, z barbarzyńcami Maui, póki jeszcze możemy z jego usług, że tak powiem, skorzystać. U, Rosja już założyła prawosławie, więc nie będzie tak łatwo o, o zwycięstwo religijne, jak mniemam.
Tutaj pozbędziemy się tego skauta barbarzyńskiego. Maui niech też dalej bije tych. Tutaj jest, że tak powiem, na wypożyczeniu, można powiedzieć, od Brukseli na trzydzieści tur. Już barbarzyńców. Tutaj fa-, fajne, fajne nowe miasteczko, ale w Krakowie, czy nie w Krakowie zaś, może w Krakowie kolejnych osadników za ile tych osadników byśmy mieli? Za osiem tur. Ach, nie wiem, czy takie to by było dobre. Tych osadników, ale dobra, niech też osadników tutaj wejdzie. W Gnieźnie tu się robi świątynna dzielnica. Tam są kunie. Okay. Tutaj niech szerzy dobrą nowinę u Azteków. Na razie religijne tutaj. Uuu, judaizm, islam, prawosławie, katolicyzm. Tutaj będzie trochę ciężko. Ale ma na razie religii tutaj nasz car Rosji jedenaście. Nie ma jej zbyt dużo. To Wiking ma dosyć sporo, Kleopatra też. Oj, wydaje mi się, że zwycięstwo religijne nie będzie aż takie proste, jakby się mogło wydawać. I może u Azteków szerzymy dobrą nowinę. Zaś miecznicy, mam nadzieję tylko, że Montezuma ten szkolenie wojskowe, ok. Kres życia Maui zamienił kres życia Ma-, Maui. Dobra, tu ten, tu zaś łucznicy w poprzedniej z Brukseli nie się cofną. Kolejny w takim razie będzie obróbka żelaza. Może obróbka żelaza? A kulturowo taktyka obronna. W Radomiu zro-, możemy zrobić teraz sobie może kap-, kaplicę w Radomiu. Dobra, kaplicę w Radomiu, po czym zastanowimy się chociażby nad dzielnicą biznesową. O kurczę, to te też nie głupie. A emisariusz sobie wyślemy do... Szynki zaś co daje, jakie premie? Krajowe plus jeden i szybko kunia, dobra. U, Mulan. Mulan też jest stricte e, wojowniczą. Tutaj chociażby odkryliśmy Shinki, tu zaś mamy wszystkie miasta azteckie. siedem tur na wschodzie, to dzień, się, dobra. Idziemy do azteckiej stolicy, tam przeżyć dobrą nowinę. Tu mamy Mulan, ale mnie ta Mulan, nie wiem, czy tak mnie ta Mulan interesuje.
Możemy kupić kolejnego misjonarza, ale na razie niech ten do Azteków dobrą nowinę dostarcza. Coś budowniczy niech idzie nam kopać żelazo. Albo dobra, w tym przekroczymy sobie rzeczkę. Coś na północ odkryjemy. Coś ciekawszego niż jedynie lisie futra. Tutaj są barbarzyńskie łodzie, tutaj są, z tego co mi się dawało, Wyspy Brytyjskie chyba. Okej, tam tutaj będziesz pracować nad żelazem. Nasi łucznicy brukselscy niech idą na północ. Jak tam z czasem? szesnaście minut. Do... Dobra. Jak pożegnamy Małego, to zdaje mi się, że wtedy zakończymy odcinek. To jeszcze kolejny klan barbarzyński, znaczy nie klan, przepraszam, klany to też może być, ale jeśli sobie wybramy tryb bez barbarzyńskich klanów. Tutaj niech pracuje nad kopalnią, mamy obróbkę żelaza i cud Jabal Barkal, który, żeby go, żeby mieć tego cuda, to trzeba, że tak powiem, trzeba kupić sobie pakiet cywilizacji Nubii, żeby mieć ten pakiet. Kolejny w takim razie będzie dla nas szkutnictwo. Wszystkie jednostki lądowe. Szkutnictwo niech wejdzie. I może sobie kupimy galerę w Radomiu. Nie wiem. Galerę możemy, galerę nie możemy, więc niestety Nor- z Norwegią dalej będziemy mieli kosę. Jak widać. Mały niech odkrywa sobie tam teren na wschód, póki jeszcze żyje. Delegacje z Norwegii, Aztekowie, to nas nie za bardzo cieszy. Do nas strzelają. I dzid, dzidami idą. Teraz się może wycofamy. Awansujemy. Tak, wiem, że to, tak wiem, że to nie moje wojsko. Są dużo lasów tutaj. Budowniczy tutaj musi farmę zdelegalizować, bo tu jest źródło żelaza. Żelazo jest y, dobre.
Ach, te podłe bar- barbowie. Dobra. Tymi sobie zlikwidujemy barbarzyńskich łuczników. Ci zaś niech idą jeden krok do tyłu. Będą mogli zbombardować tych dzidowców. Tak wiem, że to się nazywa piknierzy, ale ja wolę mówić dzidowcy. Bo taki serwis. Dzidy są... O kurczę, tu jest osadnik norweski, osadnik egipski. Ja cię kręcę. Ech, raczej Norwegowi wojny nie będziemy wypowiadać. Zresztą nawet siła militarna hmm, na prowadzeniu, a zaś Norweg ma jaką ma najgorszą siłę militarną, że można ulepszyć do zbrojnych. Norwegii, Norwegia się z nikim nie lubi, bo tu i Azteków, i tych tępi, i ruskich tępi, i że Scytię tępi, tylko gdzie jest Scytia? Co tu? Dobra. Mały niech idzie na południe, tu widzę tytoń, widzę miedzi. Niestety tutaj trzeba będzie tą e, farmę usunąć. Łucznicy tutaj niech strzelają do tych dzidów. Za ile turę kończy się nasz żywot Maui? Za dwie tury, więc nie mamy przecież koniec odcinka. A w Radomiu, tymczasem w Radomiu sobie wyślemy tutaj pana... E, chwileczkę, chwileczkę, coś mi tu nie gra. Gdzie tu są moje misjonarze? Tutaj, a bo nie mamy religii jeszcze. Dobra, w takim razie niech idzie z Krakowa pan misjonarz, dobra. Niech idzie pan misjonarz z Krakowa w takim razie. Radom nadaje się tu będzie nawrócony. Może, może do, do Norwegii niech teraz będzie sobie szedł no, Norwegom dobrą nowinę głosić. Będzie. Nie tam jakieś kurcze yy, Odyny, jakieś inne Loki, Tory i inne te, tego typu. A słuchajcie, Radom, uuu, jest tu i barbarzyni z Kichten, kolejny obóz barbów. To teraz sobie pójdziemy szerzyć dobrą nowinę właśnie. Ten, chyba tym się nie zajmiemy w kolejnym odcinku, właśnie szerzyć dobrą nowinę wśród Norwegów. Maui zaś tutaj kolejny obóz barbarzyński. Kurczę, też akurat dopiero teraz, ale lepiej niż wcale. Że pomoże to Egipcjanom z deka. Kolejna kopalnia żelaza w Krakowie.
I właśnie, epos o Maui. Maui już zmienił miejsce mieszkania. Akurat Polska ma takie boosty, że ma boost do złota, kultury i religii za każdą relikwię. Więc bohaterów też by tutaj wypadało. Zapomnienie sobie rozpędzimy obóz barbarzyńców. Tym się uleczymy. Przeniesie, tutaj się pójdziemy może tutaj tym ten osadnikiem tutaj e, może niech wybierzemy się pod Mount Everest. W Krakowie niech się buduje e, świątynia. I na tym byśmy zakończyli ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Piszcie w komentarzach, co w ramach tej serii coś mam dalej robić. Czy jednak zwycięstwo religijne jest osiągalne, czy jednak to jedynie mrzonka. Ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia, miłego końca wakacji, bo niedługo wakacje się kończą. Dla studentów jeszcze nie, ale dla y, innych tak. <laughs> Do usłyszenia. Cześć.